Skoki narciarskie przez swoją ogromną zależność od warunków pogodowych mogą się spotykać z bardzo zaskakującymi wynikami. W ten sposób jesteśmy świadkami wyników, które zapamiętujemy często na długie lata, w szczególności jeśli jest to związane z polskimi skoczkami. W tym odcinku skupimy się właśnie na takim przypadku, do którego doszło w niemieckim Klingenthal. Krzysztof Biegun, bo o nim mowa, swoją profesjonalną karierę rozpoczął w dwa tysiące jedenastym roku, cztery miesiące przed ukończeniem siedemnastu lat. Wtedy ósmego stycznia wystąpił w zawodach w Szczelbskim Jeziorze w ramach FIS Cupu, czyli trzeciej lidze w skokach, pierwszą, gdzie skoczkowie muszą się przebić, by dalej startować. Warunek do startów wyżej wypełnił już dzień później, zdobywając punkt za trzydzieste miejsce. Była to jedyna zdobycz punktowa w tym sezonie, jednak pojechał miesiąc później na Olimpijski Festiwal Młodzieży Europy. Tam udało mu się zdobyć złoto drużynowo, skacząc obok Aleksandra Zniszczoła, Klemensa Murańki oraz Mateusza Kojzara, który jako jedyny z nich nigdy się nie przebił. Puchar kontynentalny zaliczył rok później, jednak w czterech konkursach nie udało mu się zdobyć żadnych punktów. Dosyć udane występy w letnim Pucharze Kontynentalnym w dwa tysiące dwunastym roku dały mu regularne miejsca w zimowej części tych zawodów. Tam, mimo opuszczenia pierwszej części sezonu, zdobył wiele punktów i został powołany na loty w Oberstdorfie, dosyć niezłe miejsce na debiut w Pucharze Świata. W Niemczech zajął trzydzieste miejsce, co z pewnością dobrze wyglądało jak na debiut w pierwszej lidze skoków. W letnim sezonie udowodnił, że nie zamierza na tym kończyć, zajmując trzecie miejsce w Pucharze Kontynentalnym, skacząc tam tylko cztery razy. To spowodowało, że wystartował w otwierających sezon trzynaście czternaście zawodach w niemieckim Klingenthal. W kwalifikacjach zajął wysokie piętnaste miejsce, będąc trzecim najlepszym skoczkiem z dodanymi punktami za wiatr. Krzysztof w drużynówce zaliczył jeszcze lepszy występ, osiągając drugą najlepszą odległość w całym jednoseryjnym konkursie, będąc jednak jednym z dwóch zawodników z wiatrem pod narty. Indywidualnie dało mu to mimo wszystko czwarte miejsce, co napawało optymizmem przed konkursem, który będzie na zawsze zapamiętany ze względu na kilka ciekawych wyników. Już jako trzeci wystartował Janne Ahonen, dla którego był to pierwszy indywidualny występ od zimy dwa tysiące jedenastego roku i prowadził po skoku na odległość stu dwudziestu sześciu i pół metra. Długo jednak nie był na prowadzeniu, bo piąty poleciał na sto czterdzieści dwa i pół metra Krzysztof Biegun, mając jedno z lepszych warunków. Trochę pomogło mi to, że trenowałem w Klingenthal przed początkiem sezonu. Udało się trochę tego śniegu zasmakować. Tory się co prawda nie zmieniły, ale myślę, że coś na pewno mi to dało. Belka oczywiście została obniżona o dwie pozycje. Dziewiąty skakał Jan Ziobro, o którym też z pewnością sobie kiedyś powiemy. sto trzydzieści cztery i pół metra, co ostatecznie dało mu wysokie w całym konkursie dziewiąte miejsce. Wiadomo jednak, że jego największy sukces w karierze to nie był. Dwunasty skakał Stefan Hula, któremu zdecydowanie nie udał się ten występ, gdyż nie dość, że miał trzecią najgorszą odległość tych zawodów, to jeszcze został zdyskwalifikowany. Obecna gwiazda reprezentacji Niemiec i nie tak dawno lider kadry Stefana Horngachera, Karl Geiger, wypadł słabo, jednak uzyskał punkty przez bardzo niekorzystny wiatr.
Chwilę później poleciał też Dawid Kubacki i był to idealny przykład jego starszych skoków, gdy nie potrafił wykorzystać swojego potężnego wybicia z progu, spadając szybko i za bardzo w prawo. Czternaste miejsce uzyskał Stefan Kraft, dla którego sezon trzynaście czternaście był początkiem fenomenalnej serii, w której do dziś nie wypadł na koniec sezonu z pierwszej dziesiątki. Po raz pierwszy od dziesięciu miesięcy w Pucharze Świata wystąpił Thomas Morgenstern, który zawody ukończył na szesnastej pozycji. Niestety był to początek jego ostatniego sezonu w karierze, okraszony kontuzjami oraz strachem przed kolejnymi bolesnymi upadkami. Bardzo groźnie wyglądający upadek zaliczył Andreas Kofler, który najpierw lądując miał problemy, gdy podniósł lewą nogę, by po chwili upaść i mocno uderzyć w bandy reklamowe. Został zniesiony na noszach, jednak nic poważnego mu się nie stało, gdyż już tydzień później wystąpił w zawodach w Kuusamo, a w całym sezonie ominęły go tylko skoki na mamucie w Tauplitz. Po skoku Wolfganga Loitzla pozycje do dwudziestej się w ogóle już nie zmieniły. Najlepsza dziesiątka poprzedniego Pucharu Świata zajmowała niższe miejsca. Prevc dwudziesty pierwszy, Kranjec dwudziesty trzeci, Freund dwudziesty ósmy, wcześniej Hilde trzydziesty trzeci. Początek końca Jana Matury, Michaela Neumayera, absencję Richarda Freitaga przez kontuzję stopy oraz Andersa Jakobsena przez zerwanie więzadeł w kolanie na koniec wcześniejszego sezonu. Pierwsza trójka kampanii dwanaście trzynaście to był jednak kolejny wielki hit, gdyż żaden z nich nie zdobył nawet punktu. Co ciekawe, byli to zdobywcy kryształowej kuli w dwóch poprzednich sezonach i właśnie tym. Pierwszy z nich był Kamil Stoch, który zajął trzydzieste siódme miejsce, a następnie byli Anders Bardal i Gregor Schlierenzauer. Żaden z nich nie oddał jednak swojej próby, gdyż po długim oczekiwaniu na swoje szanse postanowili razem zrezygnować ze skoku. Po pierwsze, by nie przedłużać niepotrzebnie tej parodii, a po drugie, by po prostu nie ryzykować zdrowia, które z pewnością mogło być zagrożone, patrząc na niektóre skoki w tym konkursie. Tak całą sytuację z końcówki skomentował prezes Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusz Tajner. Bardal i Schlierenzauer zrezygnowali z oddania swoich skoków. Myślę, że powodem był fakt, że warunki były zbyt słabe do oddania dobrego skoku. Zrobiono z nich tchórzy, którzy uciekli, bo obawiali się wiatru na skoczni. Poza Biegunem na podium stanęli Andreas Wellinger oraz Juri Tepeš, dla którego było to pierwsze miejsce w najlepszej trójce nie na skoczni mamuciej. W dziesiątce znaleźli się także piąty Piotr Żyła, szósty Maciej Kot oraz dziewiąty Jan Ziobro. Jeszcze ciekawiej z wynikami jest, jak się spojrzy na najlepszą trójkę sezonu trzynaście czternaście, z której najlepiej zaprezentował się tutaj dwudziesty pierwszy Peter Prevc. Freund ledwo zdobył trzy punkty, a Stoch był od nich daleko. W ten sposób Krzysztof Biegun wygrał swoje pierwsze i jedyne zawody Pucharu Świata w karierze. Było to pierwsze i ostatnie miejsce w najlepszej dziesiątce Pucharu Świata. Na początku czekałem, aż skończy się pierwsza seria. Modliłem się, żeby się skończyła. Potem modliłem się, żeby zostało tak jak jest. No a jeżeli byłaby druga seria, to myślałem o tym, żeby skoczyć równie dobrze. Skończyło się tak, że drugą serię odwołano, a ja byłem bardzo szczęśliwy.
Co ciekawe, od razu po zwycięstwie nie było pewne, że Biegun pojedzie do Kuusamo, gdyż był ku temu przeciwny jego trener Maciej Maciusiak. Ostatecznie Krzysztof pojechał do Kuusamo oraz Lillehammer i jak w Finlandii zdobył trzynaście punktów za osiemnaste miejsce, tak w Norwegii dwukrotnie zajmował miejsca w czwartej dziesiątce. Punkty zdobył jeszcze trzy razy w Oberstdorfie podczas turnieju czterech skoczni oraz dwukrotnie w Zakopanem. Potem zdarzały mu się występy w następnych sezonach, jednak ani razu nie były one okraszone punktami do klasyfikacji generalnej. Miesiąc po zwycięstwie w Klingenthal Biegun pojechał na zimową uniwersjadę, czyli takie igrzyska tyle że dla studentów oraz rozgrywane co dwa lata. W szczęśliwym dla Polski Predazzo zdobył dwa złote medale indywidualnie oraz drużynowo, a także srebro indywidualne. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku ogłosił zakończenie kariery sportowej. Często można go było widywać w studiu Eurosportu, a od tego sezonu Krzysztof stał się asystentem trenera kadry młodzieżowej. I tak wygląda skrócona historia Krzysztofa Bieguna, w której nacisk położyliśmy oczywiście na jego zwycięskim występie w Klingenthal. Pamiętacie ten konkurs? A może jest to dla Was pierwsze zetknięcie z tymi zawodami z dwa tysiące trzynastego roku? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też na nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.